Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Zaucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z 6 kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o 17:00. A już dzisiaj opowiem Ci o źródłach prokrastynacji i o tym, jak przestać prokrastynować. Prokrastynacja to jedno z najmodniejszych dzisiaj słów. Jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Możecie o nim usłyszeć w podcastach, programach, przeczytać w tysiącach książek. Wszyscy o tym mówią, ale to wcale nie oznacza, że ludzie wiedzą, co zrobić z prokrastynacją. Ludzie próbują różnego rodzaju triki, narzędzia, ale okazuje się, że po pierwszej chwili sukcesu one po prostu przestają działać. Dlaczego tak się dzieje? Jeżeli słuchacie mojego podcastu, to właściwie sami powinniście znaleźć odpowiedź na to pytanie. To dlatego, że większość tych trików jest skupiona na zmianie zachowań. Jak już mówiłam w którymś z odcinków, zmiana zachowań jest bardzo trudna. To ciężka praca. Zachowania są jak nasza zewnętrzna część skóry, ale zewnętrzna część skóry wygląda w taki sposób, jak pozwala jej to, co jest wewnątrz. I tak samo jest z prokrastynacją. Na prokrastynację nie działają triki, dlatego że ona rodzi się dużo głębiej. Jej źródła są bardzo głębokie, jak się dzisiaj przekonacie. I dopóki w Twoim życiu te źródła będą nieświadome, zachowania niewiele zmienią, albo zmienią tylko na krótki czas. W dzisiejszym odcinku omówię 3 źródła prokrastynacji. Pierwsze dwa dosyć naturalne, chociaż zazwyczaj pomijane. Trzecie jest absolutnie nieoczywistym źródłem i nie słyszałam, żeby ktoś o nim mówił. W omawianiu źródeł prokrastynacji będę schodzić coraz głębiej. Czyli zacznę od tego, co jest najbliższe naszych zachowań, z czego one właściwie wynikają, ale co nie jest najgłębszym źródłem prokrastynacji. Pierwszym źródłem odkładania rzeczy na później jest niska samodyscyplina. Rozumiem, że dla wielu z Was wydaje się to oczywiste, ale samodyscyplina ma również wiele poziomów, dlatego warto się jej przyjrzeć. To dosyć naturalne, że prokrastynacja ma swój fundament w potocznym stwierdzeniu nie chce mi się.
Ale to się skądś bierze. Niska samodyscyplina jest dosyć złożonym procesem i na tę złożoność wpływa wiele elementów. Pierwszą rzeczą, która powinna dla Was wszystkich być oczywista, to jest jasne określenie celu. Niestety często jest tak, że chcemy coś zrobić, ale nasz cel nie jest jasno określony. Jeżeli myślisz sobie jako o swoim celu w sposób dosyć ogólny, na przykład chcę mieć lepszą sylwetkę, tak naprawdę nie wiesz, do czego dążysz, bo lepsza sylwetka nie jest żadnym konkretnym celem. To dosyć uogólniony konstrukt, który nic nie znaczy i twój mózg tak naprawdę nie wie, do czego dążyć. To trochę tak, jakbyś pojechał czy pojechała na stację benzynową, zaparkowała samochód pod dystrybutorem i poprosiła człowieka, który tam jest od obsługi dystrybutora, proszę mi nalać benzyny. Naturalnym pytaniem tego człowieka byłoby, ale ile? I teraz jeżeli powiesz, wszystko jedno, proszę po prostu nalać benzyny, to ten człowiek będzie stał zdezorientowany przez pewnie jakąś chwilę, ponieważ nie będzie wiedział, co ma zrobić. I tak samo ty, jeżeli ustalasz sobie cel i ten cel nie jest konkretny, nie jest jakoś zaczepiony w czasie i nie jest dla ciebie interesujący, czyli mówiąc wprost, nie jest zesmartowany, to on nic dla ciebie nie znaczy i nie będzie dla ciebie źródłem motywacji, nie będzie również dla ciebie źródłem samokontroli albo samodyscypliny. Jest zbyt ogólny. Zatem w jakimkolwiek obszarze życia dzisiaj możesz powiedzieć, że prokrastynujesz, to zastanów się, czy tam masz jasno określony cel. A jeżeli nie, to go określ. Opisz, zbuduj, narysuj swoje bardzo jasne co. Co chcesz osiągnąć. Jasne co natychmiast podniesie twoją motywację, ale być może nie na długo. Pamiętaj, że oprócz co ważne jest również po co. Po co chcesz to zrobić? Czy tylko dlatego, że wszyscy naokoło tak robią? To jest żadna motywacja i na pewno nie znajdziesz w niej samokontroli. Więc określ również swoje po co. Jasne co i klarowne po co zdecydowanie zwiększą poziom samodyscypliny, a tym samym zmniejszą ilość prokrastynacji. Zejdźmy teraz trochę głębiej. Drugim źródłem prokrastynacji, które dzisiaj omówię, są przekonania. Jeśli pamiętasz z odcinka o przekonaniach, przekonania to taki konstrukt, w który my na 100% wierzymy. Czyli jeżeli mówisz sobie, nie osiągnę tego, to najprawdopodobniej tego nie osiągniesz, ponieważ wierzysz w to, że tego nie osiągniesz. A to znaczy, że twoje działania będą zgodne z tym, w co wierzysz. Przekonanie oznacza, że jesteś przekonany, przekonana w 100% do tego, w co wierzysz.
I teraz wracając do prokrastynacji i przekonań. Jakie przekonania stoją za prokrastynacją? Najpowszechniejszym przekonaniem oczywiście jest nie chce mi się. Kluczowe jest jednak to, że często po tym nie chce mi się człowiek uznaje to jako argument ostateczny i po prostu nie robi czegoś, co ma robić. Ale nie chce mi się to nie jest argument, to jest tylko wymówka. Warto więc w obszarze życia, w którym prokrastynujesz i odpowiadasz sobie na pytanie, dlaczego nie chcę tego zrobić, nie chce mi się, zadać sobie kolejne pytanie, ale dlaczego mi się nie chce? I te odpowiedzi, które tutaj się pojawią, są niezmiernie interesujące, bo dlaczego ci się nie chce czegoś robić? Może ci się nie chcieć, ponieważ stwierdzisz, bo nie muszę. No wobec tego zadaj sobie pytanie, a co chcesz? Może ci się nie chcieć, bo stwierdzisz, nie znoszę tego. I teraz, jeżeli to jest jakiś ważny obszar w twoim życiu, a ty szczerze sobie odpowiedziałeś, czy odpowiedziałaś na pytanie, dlaczego nie chcesz tego robić, bo tego nie znoszę, to jest to bardzo ważna informacja dla ciebie. Bo oznacza to, że w tym obszarze zmuszasz się do czegoś, a to znaczy, że jest tam permanentna frustracja, która narasta i która wpływa również na inne obszary. Warto zatem tutaj zastosować metodę 5Why i zadać sobie to pytanie wielokrotnie. Dlaczego? Dlaczego tak czuję? Dlaczego tego nie chcę? Dlaczego tego nienawidzę? Dlaczego chcę z tego zrezygnować? W ten sposób dojdziesz do źródeł swojej motywacji albo braku motywacji, albo dojdziesz do swoich intencji. Niektórzy ludzie boją się dochodzić do swoich intencji, do swoich prawdziwych intencji, bo wiedzą, że kiedy już dowiedzą się, jaka jest ich intencja, którą najczęściej przeczuwają, to obawiają się, że będą musieli podjąć jakieś działanie, a nie są na to działanie gotowi. Więc możesz sobie założyć, zanim zaczniesz stosować dla siebie tę metodę 5Why, że dzisiaj robisz to teoretycznie, że chcesz się po prostu dowiedzieć, jak to będzie. A jak już będziesz wiedzieć, to wtedy będziesz decydować. Nie zmuszaj się do działania, którego nie chcesz podjąć, chyba że to działanie cię zaprasza, że to jest jakieś zaproszenie, żeby coś ważnego zmienić w swoim życiu. Jakiekolwiek więc odkryjesz przekonanie po tym nie chce mi się i pytaniu dlaczego mi się nie chce, cokolwiek tam odkryjesz, zadawaj sobie dalej to pytanie. Dlaczego? Po co? W ten sposób odkryjesz, jakie przekonania stoją za tym, że prokrastynujesz w jakimś obszarze swojego życia. A jak odkryjesz przekonania, to tam najczęściej również są jakieś emocje. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Zadajesz sobie pytania o prokrastynację, o źródła prokrastynacji i poznajesz swoje przekonania i wyodrębniasz swoje emocje. To jest duży krok na drodze do samoświadomości, do tego, aby poznać, co jest dla ciebie ważne i czym się w życiu kierujesz.
Tutaj na chwilę zatrzymam się na jednym z przykładów odnośnie odkrywania przekonań stojących za prokrastynacją. Kiedyś jedna z klientek na pytanie, dlaczego ci się nie chce, odpowiedziała, bo nie muszę. A na pytanie, dlaczego nie musisz, odpowiedziała, bo to musi mój mąż. Zupełnie naturalnie idzie to również w przeciwnym kierunku, czyli gdy mąż albo partner składa coś na ramiona żony i mówi, bo to ona musi. Dosyć oczywistym przykładem jest również to, jak jeden z pracowników mówi, bo to musi ten drugi pracownik. To też jest ważna informacja, słuchajcie. Jeżeli odkryjecie, że coś w waszym życiu musi robić inna osoba, bo to znaczy, że tę odpowiedzialność z tego obszaru przerzuciliście na kogoś innego. Dlatego w trakcie wykonywania tego ćwiczenia miej dużą uważność na siebie i na to, czy nie zrzucasz część swojej odpowiedzialności na inną osobę. Trzecim źródłem prokrastynacji, które dzisiaj omówię, zupełnie nieoczywistym, najczęściej pomijanym, ale bardzo skutecznym, choć niełatwym w pracy nad tym źródłem, jest to, że ustalasz sobie coś, co nie jest twoje, co nie tylko nie jest twoim celem, ale coś, co nie jest zgodne z tobą, czego nie chcesz robić, co nie jest zgodne z twoimi wartościami, co nie jest zgodne z twoimi przekonaniami, a być może nawet, co nie jest zgodne z twoją tożsamością. Wewnętrznie zatem nie chcesz tego robić, ale zewnętrznie z jakiegoś powodu czujesz przymus. Ten przymus jednak nie jest wystarczającą motywacją, dlatego nie chcesz tego robić. Odkładasz to aż do ostatniej chwili. Często podczas sesji słyszę od ludzi, bo ja muszę walczyć ze sobą, żeby to zrobić. Jeżeli w jakimkolwiek aspekcie swojego życia możesz powiedzieć, że walczysz ze sobą, to jest to coś, co powoduje twoje wewnętrzne rozdarcie. I teraz walka ze sobą, jeżeli jest długotrwała, jeżeli trwa tygodnie, miesiące, a u niektórych trwa nawet lata, no to moje pytanie jest, jak długo możesz być na wojnie? Wewnętrznej wojnie. I co się dzieje, jak jesteś na tej wojnie? Co się dzieje w tobie? Człowiek, będąc w trybie walki, nie jest kreatywny, nie może być spełniony, nie jest szczęśliwy. Tryb walki oznacza tryb przetrwania, ale to oczywiście ma swoją cenę, ponieważ wszystkie inne tryby są zawieszone. Długotrwały tryb walki powoli doprowadza człowieka do kolapsu mentalnego, psychicznego, a nawet fizycznego.
Zatem wracając do tematu prokrastynacji i tego trzeciego źródła, jeżeli gdzieś prokrastynujesz i czujesz wręcz wstręt do tego obszaru, czujesz, że jest to wbrew tobie, to zdecydowanie jest to czas na to, aby zastanowić się, co możesz zmienić, co możesz zrobić inaczej, jak wyjść z trybu walki. Dosyć często w trakcie sesji pracuję z klientami właśnie nad innymi trybami życia i oni ze zgrozą odkrywają, że przez wiele lat są w trybie walki, wyniszczają samych siebie. Czas przestać, jeżeli to dotyczy ciebie. Zatrzymaj się przez chwilę i zastanów się, które z tych trzech źródeł prokrastynacji mogą być twoim udziałem. Czy to pierwsze, gdzie nie masz wystarczającej samodyscypliny? Czy to drugie, gdzie masz przekonania, które ograniczają twoje działanie, albo nawet je uniemożliwiają? Czy też to trzecie źródło, gdzie prokrastynacja wynika z tego, że gdzie na jakimś najgłębszym poziomie usiłujesz chronić siebie i swoją tożsamość. Już sama świadomość twoich źródeł prokrastynacji to ogromny krok naprzód. Bo gdy już masz co, to jesteś dużo bliżej do tego, aby znaleźć swoje jak. Wyślij ten odcinek komuś, kto ciągle narzeka na to, że nie chce mu się, nie chce jej się, że prokrastynuje. Może będzie dla tej osoby inspiracją, aby coś zmienić w swoim życiu. A już za tydzień zapraszam Cię na kolejny odcinek, tym razem o impostor syndrom. Do usłyszenia.